Witam Was na lawendowym oczku. Po całym tygodniu pracy myślę, że należy Wam się odpoczynek i najlepiej będzie odpocząć wśród lawendy. Witam Was bardzo serdecznie w najbliższą niedzielę na drugi lawendowy piknik w miejscowości Purzec, niedaleko Siedlec, gdzie tu na tym polu, które widzicie za mną, będzie przygotowanych mnóstwo atrakcji dla dzieci, dla dorosłych, różnego rodzaju animacje, dmuchańce, możliwość spróbowania lodów lawendowych, różnego rodzaju lemoniady przygotowanej przez koła gospodyń wiejskich oraz ciast, różnego rodzaju specjałów regionalnych. Mamy też w programie kilka warsztatów dla dzieci i dorosłych, ale również przygotowaliśmy specjalne atrakcje, specjalne zajęcia. Dużo by o tym opowiadać. Zobaczcie na plakacie, jaki jest program. Wspomnę również o naszych partnerach, patronach. Partnerem całego wydarzenia jest Samorząd Województwa Mazowieckiego oraz Mazowiecka Regionalna Organizacja Turystyczna. Patronat nad wydarzeniem objął Tygodnik Siedlecki, Życie Siedleckie, magazyn Świat i Podróże, Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolnego, Podlasie 24, Katolickie Radio Podlasie, więc sporo myślę, że w mediach już widzieliście, natomiast nic nie zastąpi Wam osobistego doświadczenia tego zapachu. Zapraszam.